Cześć, witajcie, z tej strony Ary. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć tematykę podłoża, a konkretnie podłoża w zbiorniku czy to środowiskowym, czy to zbiorniku Black Water, czy to zbiorniku takim pokrewnym do Black Water, mającym zadanie przypominać takie akwarium, czy to po prostu jakimkolwiek zbiorniku w właśnie takim stylu. Często w wielu filmach spotykam się z takim dosyć niepoprawnym sformułowaniem określenia zbiornika jako Black Water, ponieważ wiele osób myśli, że jeżeli po prostu nawali do swojego akwarium, czy to korzeni, czy to drewna, i od razu myśli, że ten zbiornik można nazwać określeniem zbiornika Black Water. Akwarium, które stoi przed Wami, od razu mówię, że do końca również nie mogę nazwać na chwilę obecną jeszcze zbiornikiem czarnych wód, ponieważ cały czas pracuję nad tym, aby ten zbiornik bardziej kierunkować w tym kierunku. Zmieniam, wprowadzam zmiany, także nie mogę tego akwarium nazwać jeszcze czarnymi wodami, lecz chciałbym się z Wami podzielić, jakie są moje doświadczenia właśnie z tematyką podłoża w takim zbiorniku, ponieważ jest to tak naprawdę taka baza jakby oraz często spotykam się z sporymi takimi błędami, jakie właśnie w tematyce podłoża są podejmowane. <clears throat> Pierwszorzędnie trzeba zacząć od naturalnego środowiska, w jakim właśnie czarne wody, czy to Black Water właśnie występują. Generalnie takie największe skupiska czarnych wód, czyli generalnie regionów, możemy to spotkać w Ameryce Południowej oraz Azji. Mamy tutaj na myśli głównie właśnie regiony ciepłolubne. Ameryka Południowa, większa część lasów deszczowych kontynentu są to właśnie wody czarne oraz jeżeli chodzi o regiony azjatyckie, mamy tam tak naprawdę, tak ogólnikowo mówiąc, dwa typy regionów. Dzielimy tutaj oczywiście na czarne wody, o których cały czas mówimy, oraz tematykę stylu, tak jakby to powiedzieć, zbiornika strumieniowego. Jeżeli chodzi ogólnie o charakterystykę, tak mówiąc w skrócie w ogóle czym te czarne wody są. Przede wszystkim nie chodzi tutaj o tylko i wyłącznie o ilość drewna, o ilość liści, lecz przede wszystkim czarne wody powinny zawdzięczać swoją nazwę od parametrów, które analogicznie po prostu wpływają na cały ekosystem tych zbiorników. Panuje w tych zbiornikach bardzo niski poziom pH, woda jest po prostu bardzo kwaśna i miękka. Oraz analogicznie nie każde zwierzęta oraz znikoma ilość roślin jest w stanie w takich zbiornikach po prostu funkcjonować. I kolejnym aspektem właśnie analogicznie z tym związanym jest to, że brak roślin po prostu sprawia, że bardzo widoczne są bardzo duże ilości rozkładających się związków, czy to detrytusu, czy to liści, szyszek, kory, gałęzi, wszelakiego drewna, które się tam znajduje, które jest rozkładane przez ryby, przez bakterie. I to jest taka mniej więcej, mówiąc, krótka charakterystyka. Oczywiście można o tym mówić bardzo długo, lecz jeżeli osoba nie ma z tym żadnej styczności, tak w skrócie, myślę, że mogłem przybliżyć ten właśnie aspekt. I przechodząc tutaj do podłoża, patrząc właśnie na rozłożenie geograficzne tych właśnie regionów, podłożem zresztą jak we wszystkich tego typu regionach, ponieważ generalnie zbiorniki Black Water są raczej regionami wód stojących, co również warto zauważyć. Nie są to raczej stricte regiony nurtu bezpośrednio rzeki, choć również takie się zdarzają, lecz w przewadze <clears throat> są to regiony wód stojących. Także jeżeli chodzi o podłoże, jakie powinniśmy zastosować w naszym zbiorniku. Bardzo często spotykamy się z prostym, krótkim stwierdzeniem, że powinien być to po prostu piasek. Osobiście bardzo nie lubię tego stwierdzenia, określenia albo piasek, albo żwirek, albo substrat, ponieważ patrząc na naturalne środowisko, nigdy nie możemy zaobserwować tak naprawdę stricte czystego, jednolitego podłoża. Nawet jeżeli patrzymy na regiony afrykańskie, takie jak Malawi, Tanganika, tam również stricte czystego piasku nie ma. We wszelakich regionach są zawsze tak zwane domieszki. Jeżeli chodzi właśnie o naszego głównego bohatera, czyli czarne wody, Zawsze praktycznie w większości przypadków ten piasek, który w naturalny sposób jest oczywiście piaskiem rzecznym, nie stosujemy żadnego rodzaju białego piasku, żadnego dekoracyjnego. Zwykły, najlepszej jakości jest oczywiście piasek. Moim zdaniem ja stosuję piasek taki do piaskownic. Jest on jak najbardziej naturalny, ponieważ ten żółty piasek budowlany jest po prostu bardzo sztuczny oraz bardzo odbija światło, przez co akwarium wygląda po prostu brzydko. Oraz oczywiście w takim naturalnym środowisku akurat w tych regionach nie występuje. Jest to raczej taki piasek bardzo również mieszany, taki jak ja właśnie stosuję do tych piaskownic. Taki, za chwilkę to zresztą przybliżę, w jaki sposób to się prezentuje i z czym ten piasek po prostu łączymy. Generalnie, żeby tak krótko przybliżyć, podłoże powinno składać się tak naprawdę z dwóch warstw. Jeżeli wkładamy do zbiornika bezpośrednio pierwszy etap podłoża, czyli tak zwane przeze mnie podłoże jałowe, które oczywiście z czasem nabiera w sobie bakterii, ale na starcie jest to baza jałowa. Czyli co tą bazą właśnie jest? Oczywiście piasek w domieszce ze żwirem. Żwir jest bardzo, bardzo ważny, ponieważ wiele osób tak straszliwie broni się przed <clears throat> mieszaniem tego, ponieważ wygląda to nieestetycznie. Zbiorniki takich właśnie regionów po prostu takie mają być. Tutaj nie ma być to zbiornik dekoracyjny, który ma zdobić salon, tylko zbiornik, w którym nasze zwierzęta mają czuć się dobrze. Wiele osób broni się ze względu na to, że żwir jest szkodliwy dla ryb, ryby się obcierają, nie można mieć na nim kirysków, nie można mieć na nim zbrojników, nie można pielęgniczek, ponieważ jest to bardzo, żwir jest bardzo zły, taki, owaki, mnóstwo takich teorii można się spotkać. To jest to kompletna, w mojej opinii, bzdura, ponieważ żwir jest niezbędny właściwie do stworzenia również tej surowej bazy podłoża z wielu przyczyn. Po pierwsze, jeżeli mamy na przykład, tutaj możemy się zarówno odwołać do regionów Black Water, jak i nawet regionów Afryki. Ryby, które kopią, budują najlepiej gniazda. Przede wszystkim tutaj akurat w tym aspekcie gniazd mogę się odwołać do pielęgnic, czy to afrykańskich, właśnie Tanganika, czy to księżniczki z Burundi, czy to pyszczaki, czy to frontozy, ale również jeżeli chodzi o Black Water, również masa dużych pielęgnic po prostu kopie, czy to ziemiojady, czy to innego rodzaju ryby. I ryby budując te po prostu Te gniazda, te warstwy, ten żwir po prostu w najnormalniejszy sposób po prostu wzmacnia. Stricte sam piasek po prostu się w łatwy sposób sypie. Żwir w znaczny sposób oczywiście wzmacnia te gniazda, te wały zbudowane przez te właśnie ryby. Oczywiście ważne jest, aby był to określony, żeby był to stricte piasek najlepiej rzeczny. Raczej żwir rzeczny, najlepiej grubej gradacji, żeby to właściwie mogły być takie kamyczki. Za chwilę to pokażę, jak ja osobiście stosuję. Najlepiej, żeby to było właśnie takie swoistego rodzaju kamyki. Kolejna sprawa. Niektóre ryby właściwie kopiąc dodatkowo, tutaj akurat mam na myśli raczej jeden gatunek ryb, który akurat ja właśnie posiadam i ze względu na niego właśnie ten tutaj żwir jest. Po prostu kopiąc w tym żwirze, bardzo chętnie z tego co zaobserwowałem, po prostu te pojedyncze, duże gradacji kamyczki lubią sobie po prostu wyjmować, lubią przekopywać, wygląda to dosyć może zabawnie, wygląda poniekąd tak, jakby się tymi kamykami bawiły, wyjmując je, nawet przenosząc. Mam tutaj oczywiście na myśli bocje, które są, jeżeli chodzi o te nasze ryby akwariowe, jednymi z bardziej takich inteligentnych, potrafiących tam co nieco wymyślić oraz właśnie takie, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, zabawy u tych ryb występują. Także jak najbardziej te kamyki również są bardzo polecane właśnie do zbiorników z bocjami, które wbrew wielu teoriom pochodzą właśnie z Black Water. Sam na początku kiedyś, bo 2 lata temu czytałem na ten temat, żyłem w świadomości, że bocje są to ryby strumieniowe, ale dla wielu pragnę przeświadczyć, że bocje również są rybami z czarnych wód. Z ciekawostka, szukając na YouTube, nie znalazłem praktycznie żadnego materiału, w którym mogę zaobserwować akwarium z bocjami z czarnych wód. Także nie wiem, czy ludzie po prostu albo o tym nie wiedzą, albo też jest kwestia tego, że trudno stworzyć akwarium fajne dla czarne wody z bocjami, o czym będę mówił w kolejnych filmach. Co jest kolejną tutaj istotną kwestią. Omówiłem tutaj tą surową warstwę, którą na początku wstawiamy do zbiornika, która z czasem dopiero nabiera tej bazy biologicznej. Kolejna warstwa <coughs> jest to warstwa, która wytwarza się tak naprawdę z czasem. Wiele osób nie lubi, boi się dodawać takich różnych tutaj specyfików, aby wytworzyć tą warstwę, ponieważ jest to po pierwszej stronie nieestetyczne, może się to nie podoba, może boją się, że to wszystko będzie gniło w niepoprawny sposób.
Bardzo ważne jest, aby to po prostu miało czas do wytworzenia się, po prostu temu musimy po pierwsze dać czas. A kolejna kwestia, akwarium Black Water nie jest dla każdego. To akwarium, tak jak mówiłem, nie ma się podobać. To akwarium ma po prostu działać w odpowiedni sposób, żeby było funkcjonalne dla ryb. To akwarium nie w żaden sposób... Owszem, akwarium Black Water da się stworzyć ładne akwarium Black Water oraz... Ale po prostu podoba się to niewielkiej grupie ludzi. Ja w takich osobach akurat, w gronie takich osób jestem, ponieważ to jest mój styl zbiorników. Ale nie każdemu oczywiście się to musi podobać. I w jaki sposób generalnie stworzyć taką warstwę biologiczną? Chodzi tutaj przede wszystkim o detrytus, który to w przyszłości będzie bazą bakterii, w której będą mogły się rozkładać te wszystkie związki, który będzie pokarmem może w przyszłości dla narybku naszych pielęgnic, ponieważ duża część ryb właśnie rozpoczyna swój łańcuch pokarmowy właśnie w sposób detrytusowy. W jaki sposób stworzyć taką właśnie warstwę? Przede wszystkim nie możemy tutaj się ograniczyć do jednego rodzaju liści, ponieważ czy do jednego rodzaju drewna, ponieważ będzie to wyglądało stosunkowo sztucznie. Tutaj musimy akurat, jeżeli chodzi właśnie o ten styl, pójść tak naprawdę na całość. I co tutaj możemy po prostu dać? Możemy tutaj tak naprawdę mamy ogromny wybór, możemy tutaj dawać wszelakie liście, jeżeli chodzi o drzewa takie jak dąb, olcha, mamy tutaj magnolię, mamy tutaj buk, mamy tutaj orzecha włoskiego, mamy tutaj katapang, jeżeli ktoś chce stricte coś bardziej egzotycznego. Mamy tutaj olchę, mamy tutaj nawet w niewielkich ilościach bardzo odpowiednio dobraną brzozę. Ogrom tak naprawdę możliwości tutaj pod względem liści. Kolejna sprawa. Gałęzie, patyki, kawałki drewna, nawet ja daję w pełni z korą. Wszystko tutaj praktycznie pchamy, jeżeli chodzi o drewno, patyki, wszelakie praktycznie, czy to gałęzie tych drzew, które stosujemy liście, czy to mogą być w niewielkim stopniu wszelakie gałęzie drzewek owocowych. Oczywiście wszystko musi być przesuszone, aby nie zawierało tych soków. Czy to może być nawet bukszpan, którego osobiście stosuję. Czy to nawet w odpowiedni sposób spreparowane, zdrewniałe już gałęzie drzew iglastych, również jeżeli w dobry sposób spreparujemy, się nadają.
Kolejna sprawa, wszelakie, jeżeli posiadamy na przykład jakieś egzotyczne rośliny, czy to bananowiec, czy to bambus, czy to jakaś nietoksyczna, tutaj akurat nie polecam wam stosować, ponieważ to muszą być akurat wybrane gatunki dracena. Również uschnięte, przesuszone bez soków, tak naprawdę liście się tutaj nadają. Dalej, jeżeli chodzi o łupiny orzecha, czy to orzech włoski, czy to orzech kokosowy pokruszony, wszystko się tutaj nadaje. Możemy dalej pchać nawet, możemy pchać tutaj nawet jakieś kawałki nawet pokruszonego drewna, czy to jakieś redmury nawet, czy to drewno mopaj, wszystko tak się nadaje, lignit, wszystko to po prostu tworzyć ma taką fajną warstwę, która z czasem ma tutaj się fajnie nam rozkładać. W tej chwili, jeżeli chodzi o mój zbiornik, ta warstwa nie jest na dużym poziomie. To nie jest jeszcze to, co chciałbym osiągnąć. To są dopiero takie zalążki, to są dopiero początki tego. To akwarium na samym początku <coughs> zostało stworzone nie stricte pod zbiornik czarnych wód. To akwarium na początku nie miało być tym zbiornikiem. Ono jest dopiero kreowane w tym i tutaj tak naprawdę jest wszystko do tego etapu tworzone. Tak jak mówię, ta warstwa nie jest jakaś duża. Na chwilę obecną są tu przede wszystkim gałęzie, są tutaj przede wszystkim patyki, są tutaj przede wszystkim łupiny z orzecha. Jeżeli chodzi o liście, na chwilę obecną ich tutaj nie mam, ponieważ po pierwsze większa część została rozłożona. Kolejna sprawa, na chwilę obecną spora część niestety musiała zostać wyjęta, ze względu na to, że po prostu musiałem odłowić określone gatunki ryb z tego zbiornika, a niemożliwym po prostu elementem byłoby bez po prostu tych liści usunięcia z akwarium. Lecz w naturalny sposób nie grzebiemy w tym, nie przewracamy tego wszystkiego. To w naturalny sposób ma tworzyć taką warstwę biologiczną, które same, czy to ryby będą rozkładały, czy to rośliny ewentualnie, które posiadamy, czy to dobrze zbalansowany zbiornik sobie samodzielnie z tym poradzi oraz to zacznie żyć własnym życiem w biologicznie poprawny sposób. Ja Wam teraz pokażę, w jaki sposób to wygląda u mnie. Tak jak mówię, to nie jest to, co chciałbym osiągnąć. To nie jest jeszcze to, to są dopiero początki tego wszystkiego, co tutaj wygląda. Ale jeżeli chodzi o warstwę, tak jak możecie tutaj zauważyć, Tak jak można powiedzieć, są tutaj, jeżeli chodzi o żwirek, mamy tutaj kamyki, które zostały akurat przesunięte przez bocji. Tak jak mówię, tutaj jeszcze pragnę zaznaczyć, że tego podłoża jest tutaj, tej warstwy wpakowanej na starcie tej surowej jest tutaj mało. To akwarium na początku z zbiornikiem Black Water nie miało być. Ta warstwa jest zdecydowanie zbyt mała, tak jak możecie to zauważyć, jest to odkopane wszystko przez bocji. To wszystko jest tutaj popodkopywane przez te właśnie ryby. W ten sposób to wygląda. Mamy tutaj gałęzie, tutaj jest akurat bukszpan, tutaj jest akurat orzech włoski, jest tutaj olcha, jest tutaj na pewno jeszcze kilka gatunków. W tej chwili nie jestem w stanie sobie zidentyfikować, co to jest. Tutaj są redmury, tutaj tak możecie zobaczyć mnóstwo kawałków jakichś patyków, tutaj szyszki się już rozkładające. Tutaj mamy, zobaczcie, to są te kamyki wszelakie, które tutaj są, o, tutaj możecie widzieć, pod tym korzeniem akurat. Bocy są takimi rybami, które lubią sobie przenosić te wszystkie elementy, podkopywać naokoło, tak jak możecie zaobserwować, wszystko jest tutaj, z reguły nie jest to skopane na środku. Bocje są rybami, które lubią podkopywać dookoła. Wszystkie dekoracje, wszystkie korzenie, kamienie, wszystkie kokosy tutaj, jest wszystko podkopane dookoła, są tutaj wszelkie dziury. Kolejna sprawa jeszcze, znakomitym przykładem jest wierzba mandżurska. Tego sobie nie przypomniałem, jest to jeden z najlepszych rodzajów tutaj patyków, gałęzi, które można tutaj wpakować. Widzicie, łupina z orzecha włoskiego, wszystko się tutaj po prostu nadaje. To po prostu wszystko w fajny sposób w tym podłożu działa. Generalnie ja przykrywam tutaj całą warstwę, całość przykrywam liśćmi. To wszystko sobie powoli się rozkłada. Zależy od tego też, jakie liście wybierzecie. Magnolia, orzech włoski, dąb, to się raczej będzie szybko rozkładało. Jeżeli to w przeciągu tygodnia właśnie właściwie jest w stanie rozłożyć w dobrze zbalansowanym baniaku. Z kolei jeżeli pójdziecie w rośliny twardsze, na przykład buk, to będzie Wam się rozkładało na przykład kilka miesięcy nawet. Buk jest bardzo twardy. No wiadomo, gałązki będą dłużej tutaj leżały, ale to w naturalny sposób wszystko tutaj wydziela po pierwsze sprawę w bardzo niewielkim stopniu, ale wpływa na parametry wody, zakwasza wodę nam również w fajny sposób, żeby stworzyć tutaj odpowiednie właśnie parametry wody dla ryb. Oraz w naturalnym środowisku jest to niezbędne. Cała ta baza staje się nie tylko co kryjówką dla wielu ryb, czy to dla zbrojników, czy to dla sumów, czy to dla kirysków, czy dla bocji, czy dla pielęgnic, ale również jest miejscem tak naprawdę dla odpowiedniego rozrodu. Młode w naturalnym środowisku mają się gdzie skryć w takim środowisku. Ten wcześniej wspomniany detrytus jest źródłem pokarmu dla tych właśnie ryb. Oraz kolejna sprawa, daje to po prostu najnormalniej w świecie poczucie bezpieczeństwa tym rybom. Te ryby lubią pomiędzy takimi tutaj właśnie buszować. Ja akurat posiadam raczej większych gabarytów ryby w tym zbiorniku, ale również czy to bocja pręgowana, również te ryby uwielbiają po takich czymś się po prostu kryć. Czy to bocja wspaniała, czy to, tak jak mówiłem, z Amazonii, pielęgniczki, sumy, kirysy, w sumie kirysy są również sumami, zbrojniki. Czy to, jeżeli mamy duże akwarium, węgorze, węgorki, piskorki, wszystkie te ryby w takich właśnie regionów pochodzą. Także w ten sposób się to prezentuje, w takie krótkie przedstawienie, w mojej opinii, jak to wszystko tutaj działa. Dzięki i do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie. Cześć.